Co byś zrobił, gdybyś odkrył starożytny tekst zakopany przez ponad 1600 lat, zawierający prawdę, która podważa wszystko, w co wierzysz? Jest to propozycja tajnej Księgi Jana, rękopisu znalezionego w 1945 roku w tekstach Nag Hammadi w Egipcie. Ujawnia coś głęboko niepokojącego. Świat, w którym żyjemy, jest nie tylko niedoskonały, ale jest pułapką stworzoną, aby zaślepić nas na naszą prawdziwą istotę. Ta narracja, ukrywana przez wieki, została potępiona jako niebezpieczna ze względu na kwestionowanie podstaw tradycyjnych przekonań religijnych. Według tego tekstu rzeczywistość, w której jesteśmy zanurzeni, nie jest najwyższym dziełem życzliwego Boga, ale raczej wytworem chaotycznej i wadliwej siły. Według gnostyków, zanim wszystko istniało, istniała tylko jedna, nieograniczona, czysta i niezmierzona energia kosmiczna. Nie był to Bóg w tradycyjnym sensie, ale obecność wykraczająca poza ludzkie zrozumienie, niczym rozległy ocean światła, który zawierał wszystko i nic jednocześnie. To doskonałe pochodzenie zostało jednak przerwane przez błąd uniwersalnej mądrości, Zofii. Sofia, według narracji, zachowywała się wytrącona z równowagi, próbując stworzyć coś samodzielnie. Akt ten dał początek Jaldabaotowi, niedoskonałej istocie, która zaczęła rządzić światem materialnym. Skonstruował rzeczywistość, aby uwięzić duszę, uniemożliwiając im uświadomienie sobie prawdziwego połączenia z pierwotnym boskim światłem. Tym samym nasz świat stał się rodzajem duchowej pułapki, miejscem, w którym większość pozostaje nieświadoma swojego nieskończonego potencjału. Gnostycy postrzegali ten konflikt jako część kosmicznej dualności. W przeciwieństwie do głównych religii, które postrzegają walkę dobra ze złem jako ostateczną wojnę, gnostycy wierzyli, że nawet ciemność ma swój początek w jednym. Dla nich wszechświat składał się ze światła i cieni, wiedzy i ignorancji, duchowości i materializmu, współistniejących jako odbicia tego samego źródła. W tym kontekście Jaldabaot był nie tylko wrogiem zewnętrznym, ale symbolem iluzji, które trzymają nas w pułapce. Sprawił, że zapomnieliśmy, kim naprawdę jesteśmy, używając strachu i przywiązania do świata materialnego jako narzędzi. Jednak według gnostyków każdy człowiek nosi w sobie iskrę tego pierwotnego światła, iskrę boską, która, jeśli zostanie rozpoznana, może zerwać łańcuchy ignorancji. Ta opowieść jest zaproszeniem do introspekcji. Sugeruje, że w życiu jest coś więcej niż to, co postrzegamy naszymi zmysłami.
To poczucie, że istnieje coś większego, że należymy do wyższej rzeczywistości, rozbrzmiewa jak echo ukrytych prawd, które tajemnicza Księga Jana stara się odsłonić. To przypomnienie, że być może rzeczywistość, w której żyjemy, to tylko powierzchowna warstwa, skrywająca wszechświat nieskończonych możliwości. Gnostycy podkreślali, że kluczem do wyjścia z tej iluzji jest gnoza, czyli głęboka wiedza duchowa. Dla nich ten stan świadomości uwalnia nas z więzienia materializmu i łączy z prawdziwą boską esencją. To przebudzenie nie jest czymś, co można narzucić lub nauczyć bezpośrednio, ale raczej osobistym odkryciem, które następuje, gdy ktoś pozwala sobie spojrzeć poza powierzchnię i zbadać głębiny swojej duszy. W tym sensie historia przedstawiona w sekretnej księdze Jana jest czymś więcej niż duchową alegorią. To wezwanie do zakwestionowania natury rzeczywistości, zerwania z narzuconymi ograniczeniami i odkrycia, kim naprawdę jesteśmy. Według gnostyków, dopóki nie obudzimy się do tej prawdy, nadal będziemy uwięzieni w kręgu oszustwa, uwięzieni w rzeczywistości, która nie odzwierciedla całości naszej istoty. Dla nich dwoistość, przed którą stoimy, światło i ciemność, wiedza i ignorancja, jest odzwierciedleniem braku równowagi stworzonej przez Sofię, ale także okazją do transcendencji. Rozpoznanie naszego połączenia z jednym jest kluczem do przezwyciężenia tego podziału i osiągnięcia duchowej całości. Walka nie jest tylko zewnętrzna, ale także wewnętrzna i wymaga odwagi, aby rzucić wyzwanie temu, czego nas nauczono i szukać prawdy, która w nas mieszka. Ta perspektywa jest zarówno wymagająca, jak i inspirująca. Przypomina nam, że rzeczywistość niekoniecznie jest tym, co widzimy, ale tym, co decydujemy się postrzegać i rozumieć. Każdy z nas nosi iskrę tego pierwotnego światła ukrytą pod iluzjami, które nas otaczają. Ta boska iskra, zgodnie z tym, co ujawnia tajemnicza Księga Jana, może być kluczem do zerwania łańcuchów materializmu i ponownego odkrycia naszej prawdziwej istoty. Istnieje wiedza, która poszerza tę perspektywę. E-book Zakazane imię Jezusa wydobywa na światło dzienne zapomniane prawdy, oferując ścieżkę tym, którzy chcą głębiej zrozumieć związek między tym, co duchowe i boskie.
Znajdziesz go w pierwszym przypiętym komentarzu, jako prezent na poszerzenie swojej duchowej podróży. Postrzeganie świata takim, jaki jest naprawdę, a nie takim, jakim się wydaje, jest istotą narracji Tajnej Księgi Jana. Jaldabaoth, twórca świata materialnego, ukazany jest w nim jako mistrz iluzji, manipulator, który za pomocą odskoczni i trików ukrywa prawdziwą istotę istnienia. Działa jako rzemieślnik oszustwa, tworząc rzeczywistość, w której dusze pozostają ślepe na fakt, że mają w sobie boską iskrę. Wyobraźcie sobie ten stan jako trwale ograniczony przez zasłony, które kierują uwagę jedynie na powierzchowność życia codziennego, podczas gdy większa prawda pozostaje poza zasięgiem. Według gnostyków to właśnie dzięki gnozie, głębokiej wiedzy duchowej, człowiek może w końcu zdjąć te zasłony i spojrzeć poza zasłonę złudzeń. Z tego wynika, że zasady, ograniczenia i pozorna struktura tego świata są w rzeczywistości częścią mechanizmu mającego na celu uwięzienie dusz w niewiedzy. Dla gnostyków przebudzenie do wyższej rzeczywistości było jak wybudzenie się z głębokiego snu i uświadomienie sobie, że istnienie wykracza poza materię. Wierzyli, że każdy jest częścią boskiej całości, iskry pierwotnego światła, które istniało przed stworzeniem świata cieni. Takie zrozumienie nie tylko podważyło tradycyjne wierzenia, ale także stanowiło bezpośrednie zagrożenie dla potęgi religii, które dominowały w duchowej narracji. Na przykład chrześcijaństwo głównego nurtu było postrzegane przez gnostyków jako nadmiernie skupione na oddawaniu czci zewnętrznemu Bogu. Twierdzą, że takie podejście ignoruje boski potencjał drzemiący w każdym człowieku. Gnostyckie upieranie się, że prawdziwe poszukiwania duchowe powinny mieć charakter wewnętrzny, a nie zewnętrzny, doprowadziło do ich etykietowania jako heretyków. Odrzucili pogląd, że odpowiedzi należy szukać w świątyniach lub pod władzą przywódców religijnych. Wręcz przeciwnie, nauczali, że odpowiedzi te znajdują się w każdym człowieku i czekają na odkrycie. Poszukiwania te nie były jednak proste. Aby dotrzeć do prawdy, konieczne było odrywanie warstw rzeczywistości, jedna po drugiej, aż do sedna, w którym rezyduje boska esencja. Ten proces duchowych odkryć wymagał wysiłku i odwagi, gdyż bezpośrednio stawił czoła iluzjom narzuconym przez Jaldabaotha, który ugruntował swoją pozycję władcy tego świata w oparciu o ignorancję i arogancję. Narracja gnostycka opisuje Jaldabaotha jako tyrańskiego władcę, desperacko pragnącego kontroli, który przedstawia siebie jako ostateczne źródło władzy.
Jego pochodzenie jest jednak wynikiem kosmicznego błędu. Stworzony z równowagi przez Sofię, uniwersalną siłę mądrości, jawi się jako zbuntowana postać, która rzuca wyzwanie pierwotnemu kosmicznemu porządkowi. Jego arogancja prowadzi go do oszukiwania ludzkości, aby uwierzyła, że jest prawdziwym Bogiem, ukrywając jednocześnie swoje własne wady i niedoskonałe pochodzenie. Ten obraz Jaldabaota jako despoty, który siłą obejmuje tron, służy jako potężna metafora systemów władzy w historii ludzkości. Dla gnostyków ta narracja nie była tylko opowieścią mitologiczną, ale przedstawieniem tego, jak ludzie, zarówno w przeszłości, jak i teraźniejszości, akceptują struktury władzy, nie kwestionując ich. Religie głównego nurtu, szczególnie wczesny Kościół chrześcijański, postrzegano jako narzędzie do utrzymywania ludzi w duchowym więzieniu, kładąc nacisk na posłuszeństwo i akceptację ponad samopoznanie i eksplorację. Historia Sofii oferuje jednak wizję oporu. Choć jego działania doprowadziły do pojawienia się Jaldabaota, zasiały także ziarno sprzeciwu. Jego akt tworzenia bez pozwolenia, choć uważany za błąd, symbolizuje wyzwanie rzucone ustalonej władzy. Dla gnostyków ten gest odzwierciedlał ludzką moc kwestionowania narzuconej rzeczywistości i poszukiwania głębszej prawdy. Ten konflikt między kontrolą a buntem, między ślepym posłuszeństwem a pragnieniem wyzwolenia nie ogranicza się do starożytnych tekstów. Powtarza się to w całej historii w epizodach, w których ludzie powstawali przeciwko opresyjnym systemom i zwodniczym przekonaniom. Tak jak Sofia sprzeciwiała się kosmicznym zasadom, w różnych momentach pojawiały się ludzkie ruchy oporu, które rzucały wyzwanie władzy i domagały się wolności. Klucz do przebudzenia twojej boskiej iskry jest w twoim zasięgu. Ilość jednostek e-booka, zakazane imię Jezus jest ograniczona i w każdej chwili może się wyczerpać. Zabezpiecz teraz swoje. Główne przesłanie gnostyków jest jasne. Duchowe wyzwolenie zaczyna się od odrzucenia narzuconych złudzeń. Wymaga od ludzi spojrzenia w głąb siebie, rozpoznania swojego połączenia z boskością i odrzucenia biernej akceptacji struktur, które trzymają ich w łańcuchach. Na przestrzeni dziejów ludzkie narracje naznaczone były konfliktami między władzą a oporem.
Od starożytnych buntów przeciwko monarchom tyranom po współczesne ruchy na rzecz równości i sprawiedliwości społecznej, to napięcie ukształtowało ludzkość. Gnostycy ze swoją głęboką i często kontrowersyjną wizją ostrzegali, że kwestionowanie ustalonych systemów władzy nie jest łatwym zadaniem. Wiedzieli, że każdemu, kto ośmieli się kwestionować zasady, grozi izolacja, represje, a nawet kara. Mimo to uważali, że to ryzyko jest konieczne dla każdego, kto szuka prawdziwego wyzwolenia. Zerwanie z panującymi przekonaniami nie było jedynie aktem odwagi. Według gnostyków był to jedyny sposób dostrzeżenia prawd ukrytych za warstwami konwencji społecznych i duchowych. Bierna akceptacja narzuconych reguł była równoznaczna z zamknięciem się w ograniczonej egzystencji. Dla nich droga do wolności prowadziła przez odrzucenie struktur i norm, które często nie mają na celu najlepszego interesu jednostki, ale raczej interesy tych, którzy sprawują kontrolę. Ta odmowa była czymś więcej niż zwykłym wyzwaniem. Była to deklaracja duchowej autonomii. Bunt gnostycki był poszukiwaniem boskości, odmową zaakceptowania niższej rzeczywistości, gdy było wiadomo, że możliwa jest wyższa prawda. W tym akcie wywrotowym każda osoba mogła wytyczyć własną ścieżkę powrotną do swego boskiego pochodzenia, przekraczając ograniczenia narzucone przez świat materialny. W centrum myśli gnostyckiej znajduje się koncepcja jedynego, czyli monady, która reprezentuje źródło wszystkiego. Ta najwyższa zasada nie jest boską postacią w tradycyjnym sensie, ale raczej pierwotną, nieskończoną i bezkształtną energią, z której wszystko promieniuje. Jest jak słońce, którego światło podtrzymuje i łączy wszystko wokół. Jedyny nie jest ograniczony cechami ludzkimi, ani fizycznymi. Jest to uniwersalna świadomość i podstawa wszelkiego istnienia, łącznie z cieniami, które próbują przyćmić jej światło. W tej narracji Sofia odgrywa kluczową rolę. Reprezentuje pragnienie boskiego umysłu do odkrywania i tworzenia, nawet jeśli oznacza to odejście od doskonałej równowagi. Jego akt tworzenia bez pozwolenia jest nie tylko błędem, ale metaforą ludzkiej ciekawości i chęci wyjścia poza nią. To odejście od jedności miało jednak konsekwencje, w wyniku których wyłonił się Jaldabaot, symbol oddzielenia wiedzy od zrozumienia. Jest wynikiem odłączenia Zofii od boskiego źródła i uosabia ignorancję i oszustwo.
Jaldabaoth nie jest tylko mitologicznym złoczyńcą, ale stanowi głębszą reprezentację wszystkiego, co oddala nas od naszej prawdziwej natury. Symbolizuje ignorancję, która przesłania światło jak mgła zakrywająca słońce. Materialny świat, którym rządzi, jest opisywany jako pełen rozproszeń i iluzji, zaprojektowanych tak, abyśmy zapomnieli o naszym połączeniu z boskością. Te rozproszenia są siłami, które przekonują nas, że świat fizyczny jest wszystkim, co istnieje, i powstrzymują nas od rozpoznania naszej duchowej esencji. Gnostycy wierzyli jednak, że nawet w ciemności światło nigdy całkowicie nie znika. Dla nich światło było czymś więcej niż tylko fizyczną manifestacją. Był to symbol wiedzy i oświecenia. To światło reprezentuje czystą świadomość i przejrzystość, które pojawiają się, gdy iluzja zostaje rozwiana. W tekstach gnostyckich istoty stworzone ze światłych i oświetlonych krain są metaforami podwyższonych stanów świadomości, w których objawia się prawdziwa natura bytu. Odkryj to, co było ukryte przez wieki i połącz się ze swoją prawdziwą esencją. E-book Zakazane imię. Jezus jest dostępny przez ograniczony czas. Nie przegap tej okazji. Gnostyckie historie i symbole, takie jak Jedna, Sofia, Jaldabaoth i Światło, zostały starannie opracowane, aby przekazywać głębokie prawdy duchowe. Gnostycy wiedzieli, że te idee są wywrotowe i mogą zostać błędnie zinterpretowane lub odrzucone przez masy. Dlatego używali metafor i narracji, których zrozumienie wymagało wysiłku i refleksji. Tylko ci, którzy naprawdę poszukiwali ukrytej wiedzy, byliby w stanie rozszyfrować jej znaczenie. Szczególnie światło zajmowało centralne miejsce w jego filozofii. To coś więcej niż zjawisko fizyczne, symbolizowało duchowe przebudzenie, zdolność patrzenia poza pozory i dostępu do prawdy, która znajduje się w rdzeniu każdej istoty. Kiedy gnostycy mówili o królestwach światła lub oświeconych istot, mieli na myśli stan świadomości, w którym znikają iluzje świata materialnego, odsłaniając wewnętrzne połączenie z boskością. Ta podróż do samopoznania i oświecenia wymagała odwagi, ponieważ konieczne było stawienie czoła siłom, które trzymały duszę w pułapce iluzji. Dla gnostyków siły te były nie tylko zewnętrzne, ale także wewnętrzne, reprezentowane przez nasze lęki, wątpliwości i przywiązanie do świata fizycznego. Ostatecznym celem było pokonanie tych barier, umożliwienie duszy ponownego odkrycia swojego pochodzenia w świetle jedynego i przekroczenia ograniczonej rzeczywistości Jaldabaoth.
Dla gnostyków światło było zarówno ścieżką, jak i celem, przypomnieniem, że nawet pośród cieni boska esencja nigdy nie przestaje świecić. To najpotężniejszy symbol przebudzenia, odkrycia prawdy o naszej istocie i otaczającym nas wszechświecie. Z drugiej strony świat materialny, z jego codzienną rutyną i ciągłymi rozrywkami, był postrzegany jako starannie wykonane więzienie. To więzienie nie ogranicza się do barier fizycznych, ale rozciąga się także na niewidzialne kajdany umysłu, na ograniczenia narzucone przez konformizm i przywiązanie do tego, co namacalne. Życie codzienne, z jego nieustannymi powtórzeniami i pragnieniami, często wpada w pułapkę powierzchowności. Cykle te zaślepiają ludzi na głębsze wymiary egzystencji. Dla gnostyków kluczem do zerwania tych łańcuchów była gnoza, tajemna wiedza, która ujawniła prawdziwą naturę rzeczywistości. Wiedza ta była w stanie odblokować boską iskrę, która znajduje się w każdym z nas, przypominającą o naszym połączeniu z czystym i świetlistym źródłem wszystkiego. W tym kontekście wszystkie symbole gnostyckie łączą się, aby opowiedzieć historię wykraczającą poza czas i przestrzeń. Ta historia nie dotyczy tylko starożytnych bogów czy kosmicznych konfliktów, ale odzwierciedla wewnętrzną podróż ludzkiego umysłu. Jest to alegoria przebudzenia się jednostki do szerszego zrozumienia siebie i wszechświata. Podobnie jak podróżnik budzący się z głębokiego snu, przesłanie gnostyckie zachęca nas do uświadomienia sobie, że to, co widzimy i czego dotykamy, to nie wszystko, co istnieje. To przebudzenie prowadzi nas do istotnej prawdy. Za fasadą codzienności kryje się głębsza, bardziej znacząca rzeczywistość. Jest to rzeczywistość połączona z boskim źródłem, którą Sofia w swojej narracji pragnęła odkryć na nowo. Zrozumienie symboliki gnostyckiej jest jak rozszyfrowanie ukrytego kodu, mapy, która prowadzi tych, którzy chcą przeciwstawić się pozorom i zerwać z iluzjami świata fizycznego. Kiedy zaczynamy patrzeć poza to, czego nas uczono, ukryte znaczenia tych historii wyłaniają się jak promień światła w ciemnym pokoju. Nagle to, co wcześniej wydawało się znajome, nabiera nowych konturów. Świat, który wydawał się ograniczony do tego, co można dotknąć, zobaczyć i usłyszeć, przekształca się w coś znacznie bardziej rozległego. Ta przemiana następuje, ponieważ według gnostyków życie nie ogranicza się do tego, co namacalne. To ciągłe poszukiwanie tego, co ukryte, tego, co wykracza poza pozory. To czas, aby przełamać złudzenia i dotrzeć do prawdy.
Pobierz e-book Zakazane imię Jezus już teraz. Jednostki wyprzedają się szybko. Nie pozwól, żeby to minęło. Ta wizja podważa autorytet otaczających nas struktur, które często starają się utrzymać nas w ciemności. Gnostycy wierzyli, że w każdym człowieku kryje się niewykorzystany potencjał, iskra pierwotnego światła, która może doprowadzić nas do wyższego zrozumienia. Ale ta podróż odkrywcza wymaga wysiłku, wymaga odwagi, aby otworzyć oczy na to, co kryje się za cieniami i zaakceptować fakt, że to, co bierzemy za rzeczywistość, może być jedynie starannie skonstruowaną iluzją. Ten proces przebudzenia można porównać do wychodzenia ze snu, który wydawał się niezwykle realny aż do chwili, gdy w końcu się przebudziliśmy. Ta starożytna perspektywa gnostycka, rewolucyjna w swoich czasach, pozostaje dziś głęboko aktualna. Prowokuje nas do badania otaczającego nas świata i odkrywania możliwości głębszej rzeczywistości ukrytej pod powierzchnią naszego codziennego zrozumienia. Ta narracja nie tylko podważa naszą percepcję, ale także zachęca nas do kwestionowania tego, czego nas nauczono. To zaproszenie, aby odważyć się spojrzeć poza to, co oczywiste i odkryć to, co ukryte. Według gnostyków prawdziwa moc nie polega na biernej akceptacji tego, co jest nam narzucane, ale na odwadze odsłonięcia tego, co kryje się w cieniu. To właśnie w tym akcie poszukiwania najgłębsze prawdy stają się jasne i ujawniają się tylko tym, którzy nie chcą pozostać związani ograniczeniami świata fizycznego. Przesłanie gnostyckie z całą swoją głębią przypomina nam, że duchowe oświecenie jest procesem wyzwolenia. Nie jest to coś, co jest nam dane, ale coś, co odkrywamy, kwestionując nasze własne postrzeganie i pozwalając sobie na kwestionowanie. Światło w tym kontekście jest nie tylko ostatecznym celem, ale także ścieżką, która prowadzi nas z powrotem do naszej istoty. Jest to ciągłe przypomnienie, że chociaż jesteśmy spowita cieniem, nasze połączenie z boskością pozostaje nienaruszone i czeka na moment, kiedy w końcu będziemy mogli w pełni zabłysnąć. Zatem historia gnostycka w dalszym ciągu odbija się echem, niosąc wezwanie do wyrwania się z ograniczeń i poszukiwania większej prawdy. Sugeruje, że podróż do oświecenia zaczyna się, gdy odważymy się spojrzeć poza to, co jest nam prezentowane, pozwalając światłu w nas oświetlić ścieżkę do głębszego, bardziej przemieniającego zrozumienia.
Jeśli spodobała Ci się treść i chcesz wesprzeć naszą pracę, abyśmy mogli w dalszym ciągu dostarczać Ci więcej badań i dogłębnych analiz, rozważ przekazanie darowizny w wysokości $100. Ten wkład bezpośrednio pomaga w rozwoju kanału i tworzeniu jeszcze bogatszych materiałów. Dziękuję bardzo za wsparcie.